Forty znalezione i zwiedzone. Motorówka zmontowana. A co dziś? Totalny spontan. Cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony i witam was w kolejnym odcinku z gry Stranded Deep i witam was w ostatnim odcinku ze Stranded Deep, ale spokojnie, seria się nie kończy. Mówiłem o tym w poprzednich odcinkach, ale ten kto nie słyszał, bądź nie oglądał, bądź po prostu zapomniał, to spieszę z wyjaśnieniami. Uznałem, że lepiej będzie zawiesić tą serię do momentu pojawienia się jakiejś większej aktualizacji, żeby po prostu nie robić tutaj nic na siłę i właśnie to postanowiłem i w dniu dzisiejszym będzie ostatni odcinek. Serię zawieszam do momentu pojawienia się jakiegoś dużego update'u z jakimiś tam super ekstra dodanymi nowymi rzeczami. Natomiast za tydzień rusza nowa seria i jaka to jest seria, tego wam nie powiem, ale podpowiem wam, że tą serię miałem nagrać już 2 lata temu we wrześniu. No ale tak się złożyło, że jej po prostu nie nagrałem, także teraz przyszła na nią pora. Za tydzień w piątek nowa seria, natomiast jeżeli w Stranded Deep pojawi się jakaś aktualizacja, to po prostu odcinki będą pojawiać się w poniedziałki. Ale o wszystkim będę informować was na fanpage'u, a teraz już pójdźmy sobie spać i rano wykombinujemy coś na ten odcinek. No i dobra, mamy nowy dzień, jak tam stan? Nie jest źle. Dobra, słuchajcie, co wymyśliłem na ten odcinek? Jako że ten odcinek jest odcinkiem ostatnim do momentu zawieszenia, to postanowiłem, że dzisiaj po prostu na luzie zrobimy ten odcinek. Podpalamy sobie ognisko i przyrządzimy jakieś mięsko. Słuchajcie, odcinek naprawdę mega na luzie. Zrobimy sobie kilka fajnych rzeczy. O, przypomniało mi się. Ktoś z was w komentarzu wpisał ostatnio, czemu Wiesiek nie siedzi na płotce. I proszę bardzo, oto Wiesiek jest już na płotce. Wiesiek, czemu spadasz z płotki? Siadaj tutaj. No. Słuchajcie, nazwiemy tą drugą naszą płaszczkę i nazwę ją tak jak widziałem w większości chcieliście, czyli Halina. No i dobra, niech będzie płaszczka Halina. Odłożę sobie label maker. Jak tam w ogóle stan z piciem? Słabo. Także wypijmy sobie trochę wody. No i pięknie. Dobra, przyrządzi nam się pięknie tutaj mięsko. Weźmiemy je sobie na drogę, ponieważ w tym odcinku postanowiłem, że po prostu gdzieś wyruszę. Pozbieram trochę patyków, ponieważ chcę sobie zbudować, moi drodzy, tratwę. Najzwyklejszą tratwę, ponieważ z tego, co tutaj sobie zauważyłem, to jednak tratwa pływa szybciej, że tak powiem, od motorówki. Więc po prostu sobie zbuduję tratwę i będę korzystać i z tratwy, i z motorówki, i będzie fajnie. Jak tam to mięso? Jeszcze nie gotowe. I słuchajcie, planuję również zabić tego małego rekinka. Mam nadzieję, że go znajdę. Okej, jest mięso, także sobie je teraz zjem.
No i pięknie. Ale słuchajcie, jako że jest to ostatni odcinek, to sobie wykorzystamy zębusia do celów latających. Tak, polatam dzisiaj sobie na rekinie, zobaczymy, jak to się lata. Szczerze mówiąc, nie mam bladego pojęcia, także boję się, że za chwilę może coś się złego stać. Tak więc zębuś, wykorzystam cię trochę. Jednak wcześniej zapiszę sobie grę, żeby nic się nie stało i w razie jakby nie daj Boże coś się stało, to żebym po prostu sobie tą grę wczytał. Dobra, próbujemy, nie mam pojęcia, jak to się lata i tak dalej, tak więc to może być naprawdę dość ryzykowne. Ale z tego co wiem, musimy złapać na przykład tego rekina i skakać. Wow, serio, to działa! Ja latam. Ale jaja, nie wiem, czy po prostu tak to ma działać, ale jeżeli tak, to całkiem ciekawy patent wam powiem. O, i właśnie może teraz gdzieś tutaj zobaczymy, gdzie jest ten rekinek. Może gdzieś tutaj pływa. Ale zajebisty widok na wyspę. No nie wierzę. Obym tylko nic sobie nie złamał, nie spadł i tak dalej, bo mogłoby się to źle dla mnie skończyć. A może tak się dostaniemy do jakiejś wyspy. Zębuś, nie wiedziałem, że ty potrafisz latać. Jesteś super rekin. Wow. Ale jaja. Zajebiście się lata. Dobra, ale ja teraz chciałbym na przykład zejść na ziemię, ale tak, żeby się nie zabić. Jak to zrobić? Chyba muszę po prostu wpaść do wody. Ewentualnie sobie wczytać grę. Wow, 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 nie, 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 nie! I spadłem. Coś sobie złamałem? Nie mam pojęcia, dobra. Jak tam? Nic sobie nie złamałem na szczęście. Ale Zębuś, chodź tutaj. Gdzie ty jesteś? Tutaj. Chodź, Zębuś. Fajnie było. Halo, nie wziąłem Zębusia. Gdzie ty jesteś, Zębuś? Zębuś? Wow! Coś mnie ugryzło. Chyba ta ryba. O nie. Dobra, muszę wziąć zaraz jakieś leki. Gdzie jest Zębuś? Okej, zabieramy teraz Zębusia i lecimy już na wyspę. Nawet fajnie było, wam przyznam, ale jednak chyba muszę się trochę jeszcze nauczyć tego latania. Dobra, Zębuś, wchodź tutaj do swojego garażu. Dobra, możesz być przez pewien czas tak na boku. Ale teraz już słuchajcie. A właśnie, ta piekielna ryba mnie ugryzła. Także bierzemy chyba witaminy, nie wiem, zaraz sprawdzimy. Niestety nie, w takim razie pewnie antybiotyki. Jak najbardziej. No i pięknie, wszystko zeszło. No i cóż, słuchajcie. Wyruszymy sobie na poszukiwania patyków. W takim razie bierzemy sobie tą motorówkę, ale wcześniej bym sobie zatankował.
Okej. Myślę, że te 3 razy wystarczy. No i cóż, i płyniemy. Tylko w jakim kierunku teraz? Zastanówmy się. Słuchajcie, tak w ogóle to forty były tam. Dokładnie, o, dokładnie tam były forty. Myślę, że nie będę tam teraz płynąć, ponieważ już forty przeszukałem, także nie ma większego sensu tam znowu płynąć. A ja i tak potrzebuję tylko patyków. Także wybierzemy się gdzieś bliżej. Uruchamiam sobie teraz naszą motoróweczkę. I płynę przed siebie. Zobaczymy, gdzie dopłynę. Może wybierzemy się gdzieś tam. O, może na tamtą wyspę. Chociaż nie, tam już chyba kilka razy byłem. Tam w sumie też. Cholera. Dobra, popłyńmy sobie tam, zobaczymy, co jest na tamtej wyspie. No niestety, moi drodzy, zebrała się masakryczna mgła. W takim razie wyłączam tą motorówkę. Może coś w wodzie ciekawego znajdę, sprawdźmy to. Chociaż nie wydaje mi się. Same rybki. O, mamy żółwika! W takim razie bierzemy żółwika. Słuchajcie, z tego co przeczytałem, jest kilka rodzajów żółwi, także być może to jest ten, którego akurat nie mam. Zaraz to sprawdzimy. Masakryczna mgła. Popsuła mi całe plany. Dobra, na chwilę go tutaj wyrzucę. Lecę po motorówkę, bo mi znowu zniknie. Chociaż nie ma tutaj żadnego humbaka, także myślę, że nic się nie stanie. Ale przezorny zawsze ubezpieczony. Mamy kolejną płaszczkę. Zabieramy ją ze sobą. Dobra. Wydaje mi się, że będę miał po prostu kolekcję płaszczek, żółwi i nie wiem czego jeszcze. Dobra, płaszczka wyrzucona. Dobra, ale teraz już lecę do tej motorówki, ponieważ boję się, że może mi zniknąć. Ale z drugiej strony zobaczcie, wszystko pięknie widać przez tą wodę. No może nie aż tak bardzo pięknie, ale ładnie widać wszystko, więc może jednak bym się gdzieś wybrał, ale trochę się obawiam. Kolejny żółw! No nie może być. Jaki tym razem? Inny. Tamten był na dy jakoś. W takim razie mamy kolejnego żółwia. No i pięknie. Oj, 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 żebym nie umarł. Szybko do góry, szybko do góry, szybko do góry. Dobra. W takim razie zabieramy go na wyspę i wracam po motorówkę. Dobra, moi drodzy, w takim razie teraz już spadamy na naszą wyspę. Mamy naprawdę kilka fajnych okazów. No i cóż, czekamy, aż ta mgła opadnie. Czy ja dobrze widzę? Mamy tego rekinka, no i pięknie. Wyłączamy sobie teraz motorówkę. No i atak, moi drodzy.
No i ładnie padł. W takim razie mamy już tego rekinka. No całe szczęście, halo, czemu nie chcesz się wziąć? Okej, jest. I nasz rekinek. W takim razie zabierzmy go teraz sobie na plażę. Na naszą wyspę. Zobaczcie. Dwa żółwie, rekin i płaszczka. Dobra, w takim razie słuchajcie, ja już lecę po motorówkę i widzimy się za chwilę. A oto i nasze okazy. Przy okazji już się wypogodziło, także za chwilę sobie ruszymy w jakąś podróż, ale najpierw zabierzemy stąd te okazy i na początku zabierzemy tego rekinka. I idzie on w miejsce Andrzeja. I widziałem w komentarzach, że naprawdę byliście zasmuceni faktem, że Andrzej musiał zostać przerobiony na kotlety. Niestety, moi drodzy, tak miało być. Dobra, zabieramy tego rekinka. Fakt, że on nie jest zbyt duży i zajmuje tylko tyle miejsca, no ale cóż. Teraz bierzemy kolejnego żółwia. To jest ten na dy, a ten jest na ry. Tak jak widzicie, mamy inne rodzaje żółwi. Czy on był może taki jak ten? Wydaje mi się, że tak, ale jeszcze sprawdźmy tego. Jaki ten jest. Halo, panie żółwiu, proszę się odwrócić. Panie żółwiu! Słuchajcie, jak dla mnie to one są prawie identyczne. No ale najwyraźniej się nie znam. Nie no, może troszeczkę się różnią. Ups. Bohater jest chory. Bierzemy witaminki. Dobra. No i cóż, słuchajcie, jeszcze jest jedna płaszczka. Także naprawdę zdobycze, a zdobycze. Wow, trochę sobie tutaj popsułem. Kanister pełny. No halo. No co jest? Okej. Także słuchajcie, jak tam stan? No nie jest za ciekawie, jest już w ogóle po 15. W takim razie muszę się po prostu gdzieś ruszyć. Tak więc zabieram sobie tratwę, może ponton, słuchajcie, ponieważ na pontonie będzie szybciej, po tym przyspieszeniu wiadomo jak to będzie. Może jeszcze się trochę napiję. Dobra. Lecimy, słuchajcie, gdzieś przed siebie, obojętnie na jaką wyspę. Chodzi po prostu o to, żeby zebrać patyki. I tyle. Także widzimy się za chwilę. Jak widzicie, dopływamy już do tej wyspy. Tylko raz spadłem z tego pontonu, także jest ok. No i dobra, jesteśmy już na miejscu. Jest godzina ogólnie prawie 17. W takim razie muszę się uwijać. No i ścinamy drzewa. Czy ja tutaj byłem, czy ja tutaj nie byłem? Oto jest pytanie. Sprawdźmy, czy zostawiłem po sobie jakiekolwiek ślady. Wydaje mi się, że tutaj już byłem. Ale w sumie mogę się mylić.
Dobra. Zaczynamy ciąć drzewo. No i przyspieszę wam to. No i dobra, już robota skończona. W takim razie jeszcze sobie tutaj może zjem. No i wracam na wyspę, ponieważ się już ściemnia. Rozwalmy tego kokosa. No i dobra. Lecimy na wyspę, swoją wyspę. Sprawdzę jeszcze, czy ja tutaj byłem, czy ja tutaj nie byłem, ponieważ trochę ta wyspa mi się jednak kojarzy. Ale żebym nie zostawił tutaj jakiegoś fajnego łupu. Chyba jednak tutaj nie byłem. O, tam widzę są bąbelki. Wybierzmy się. Może coś ciekawego znajdę, zobaczymy. Jednak za dużego wraku to ja się tutaj nie spodziewam. Dobra, myliłem się. Co jest tutaj w takim razie? Może tutaj sprawdzę, czy byłem, czy nie byłem. Wow. Wszystko fajnie, pięknie. Ale ten właz został jednak przysypany jakimś kamieniem, także chyba się nie dowiem, co tutaj było. Bo tutaj nie ma innego wejścia, przepraszam. Dobra, lecimy do domu. I widzimy się na miejscu. No i zobaczcie, piękna moja wyspa. Nareszcie jestem na miejscu. Prr, starczy. Dobra, jesteśmy na miejscu. I cóż, mamy trochę różności. W większości są to oczywiście patyki, także wywalę je sobie wszystkie tutaj. I są również liście, które dołożę do campfire'a. Okej. Teraz zostało tylko i wyłącznie podpalić ognisko, wziąć jakieś mięsko i jeszcze sobie, słuchajcie, zrobię tratwę. Nie wiem, czy tak mogę? Nie mogę, muszę wziąć młotek. A młotek jest tutaj. Nie dzida, tylko młotek.
No i dobra. Mamy super tratwę. Halo, jeszcze jej nie mamy. Okej. Teraz już mamy. Także mamy ponton, mamy tratwę, motorówkę. Wow. Dużo wszystkiego. Niech mięsko nam się tylko zrobi. Stan jest w miarę ok. I słuchajcie, teraz może nazwę jeszcze tą jedną naszą płaszczkę, jako że było między Halina a Grażyna, to ta niech będzie Grażyna. Dobra. I jeszcze jest... Są dwa żółwie. Skoro ten był Franklin... Kurczę, nie pamiętam jak Franklina przyjaciele mieli na imię. Z tego co wiem, był miś i królik, czy tam zając, nie wiem jak oni tam mieli. Także cóż, może pójdźmy innym tropem. Skoro to jest Franklin, to ten niech będzie CJ. Czemu nie mogę dużej literki? Dobra, nazwę Karl po prostu. Także jest Karl, jest Franklin. I jeszcze jeden. Niech to będzie Sweet. No i pięknie. Dlaczego? Dlaczego tak nazwałem akurat te żółwie? Piszcie swoje propozycje w komentarzach. Zobaczymy, czy ktoś zgadnie. Myślę, że ktoś zgadnie, bo to jest banalne. Jak tam to mięso? Już? Jeszcze nie. Zobaczcie, mamy dużo patyków. Sporo kanistrów, jednak ten jest pełny, pełny. Te dwa są puste. Jest mięsko, ale to za chwilkę, moment. Jest również woda, a raczej jej brak. W takim razie musimy sobie napełnić trochę ten kubełek. No i pięknie jest pełny. Także teraz sobie go może podgrzejemy. Zabieramy wcześniej mięsko. Zjemy czy nie zjemy? Zjemy. Bierzemy teraz sobie tą wodę. Niech nam się pięknie ugotuje. Oj, Wiesiek, Wiesiek, dlaczego ty spadasz z tej płotki? No ja nie rozumiem. A, kit z tobą. Dobra, niech ta woda nam się tutaj ugotuje. I moi drodzy, wydaje mi się, że nie ma co przedłużać. Dzisiaj krótki odcinek. Krótki, ale treściwy. Upolowaliśmy kilka zwierząt. Jest zębuś. O, proszę bardzo, ten rekinek jeszcze nie ma imienia, także możecie swoje propozycje pisać w komentarzach. Także tak, piszcie w komentarzach propozycje imion dla rekinka. Dlaczego nazwałem te dwa żółwie akurat Karl oraz Sweet? I coś jeszcze było? Nie wiem, nie pamiętam już. Chyba nie było nic więcej. Także niech ta woda się nam przegotuje. Ja teraz pójdę spać i widzimy się rano.
No i mamy nowy dzień. To jest już 28 dzień na wyspie. Z tego co widzę ma padać, tak więc w sumie dobrze, że kończymy akurat. Woda jeszcze się nie zagotowała. No masakra jakaś. Pięknie to wszystko wygląda, muszę przyznać. Naprawdę, bardzo ładnie. Klimacik idealny. Słuchajcie, chciałem zrobić jeszcze jedną rzecz, ale niestety się nie udała przez te odcinki, a mianowicie jest woda. A mianowicie chciałem znaleźć tajemnicze pudło, które jest na jakiejś wyspie. Po prostu gdzieś tam płynąć i znaleźć to tajemnicze pudło, ponieważ ten znak znalazłem naprawdę bardzo przypadkowo. No i to pudło pewnie też bym znalazł przypadkowo. Także jeżeli gracie w Stranded Deep i znaleźliście gdzieś to pudło, możecie wpisać w komentarzu, jaki numerek, tutaj w prawym dolnym rogu, jak widzicie, jest numerek wyspy. Jaki numerek był tam, gdzie mieliście to pudło. Może tam akurat znajdę to tajemnicze pudło. Dobra, słuchajcie. Nie ma co przedłużać. Nie mam też pomysłu, co tu zrobić dalej, bo nie chcę robić czegoś po prostu na siłę. Także może jeszcze napiję się wody. Jest bardzo ładnie. Dobra, moi drodzy, nie przedłużając, może na jakieś piękne wzniesienie, czyli na przykład na mój piękny domek. Poza nagraniem sobie oczywiście wszystko tutaj ładnie uporządkuję, bo nie chcę tutaj też zabierać wam czasu. Cóż, dzięki za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak wam się podobało, piszcie oczywiście propozycję imion dla rekinka, dlaczego nazwałem tak te żółwie. I cóż, i to tyle. Za tydzień nowa seria i do momentu pojawienia się jakiegoś większego update'u seria Stranded Deep jest oficjalnie zawieszona. Jeżeli się pojawi jakiś update, wtedy nagrywam odcinek i pojawi się on w poniedziałek, ponieważ w piątek, jak już mówiłem kilka razy, pojawi się nowa seria. Także jeszcze raz dzięki za obejrzenie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i cześć!